Witam wszystkich, z tej strony Andrzej, Stefan Quebec 9, Paweł, Karol Wanda. Dzisiaj na test mamy niedawno zrobioną kawałek anteny magnetycznej, którą będziemy teraz tutaj montować na statywie. Na zewnątrz jest bardzo piękna pogoda, poranek, weekend. Mam nadzieję, że będzie dużo stacji na pasmach. Zrobiłem szybki montaż do tej anteny. Muszę no niestety jedną rękę zwolnić na sekundę. Także antena zamontowana na szybko złączce. Nic nie widać oczywiście. Światło pada z drugiej strony. No ale krótki opis. Odsuniemy się jeszcze trochę, bo tutaj w mieszkanku. Antena to jest okrąg o średnicy metra, 314 cm obwodu. Górna antena to jest 20% z tego obwodu. To jest na razie tylko wersja testowa, jak widać jest na kablu RG213 z docelowo tutaj skręcanymi końcówkami, żeby można było szybko w terenie spiąć i rozpiąć. Docelowo to ma być wersja przenośna na statyw. Lżejsza. Tutaj wiadomo, drewniana konstrukcja to nie jest zbyt optymalny dobór materiału, ale będzie powstawało kilka takich w przyszłości. Tutaj spróbuję to jakoś doświetlić. O, troszkę więcej światła. Zrobimy to tak. O, światło z telefonu. A na zewnątrz jest tak jasno, że jest niemożliwe. No i mamy kondensator powietrzny o przerwie między okładkami. Jak wygląda, może nie wygląda, ale to jest ponad 1 mm przerw. Są jeszcze dodatkowe trymery, które mają po 2 mm przerwy nawet. Tu odciąłem, bo pojemność dwóch równoległych serii płytek była zbyt duża i nie mogłem zejść do pasma, które chciałem. Zresztą czułość była zbyt duża. Niestety z tym kondensatorem jestem w stanie pracować tylko na paśmie 20 metrów, co zaraz zobaczymy. Nie jestem w stanie zejść niżej ani wyżej. Docelowo chciałbym, żeby to pracowało również w paśmie CB i była możliwość przełączania, dlatego kondensator prawdopodobnie będę musiał wymienić na inny, żeby była możliwość dopinania równolegle kondensatorów stałych, a tym kondensatorem zmiennym tylko dokładnie dopasowywać się do pasma. Dobrze, <clears throat> teraz Mamy kawałek przewodu, który na poprzednim filmie zarabiałem. Podepniemy go do małej pętli i podłączymy się do SDR-a w komputerze. Oczywiście przed podłączeniem do SDR-a możemy to jeszcze przetestować na analizatorze antenowym. Podłączę teraz przewód. Przewód podłączony, uruchomimy. Już wykonywałem na tym urządzeniu pomiar, dlatego pozwolę sobie przywołać ustawienia z pamięci. Tak, na tym mam zapis, ale na początek dla poglądu rozszerzymy pasmo od 10 mega. W sumie interesuje mnie 7 MHz, ale tam niestety nie zejdę. Zatrzymamy się na 30 MHz, bo z góry interesuje mnie pasmo CB oraz pasmo 10 metrów. No i jak widzimy tutaj <clears throat> zjedziemy markerem jak najniżej. Jesteśmy na 12 MHz około. Nie interesuje mnie teraz zbyt dokładne dostrojenie, tylko ogólną tendencję zachowania się tej pętli magnetycznej chciałem pokazać. Że teraz będę delikatnie obracał. Ten kondensator jest podzielony na stopnie, które zaskakują za każdym razem, więc pomiędzy stopniami jest go bardzo ciężko ustawić, dlatego też zastanawiam się nad innym kondensatorem. Zobaczymy, jak najniżej uda się nam zejść. Nie, dużo dalej to się nie zmienia. No do 12 MHz 200 to nam nic nie z dołu nie ratuje. Teraz zobaczymy w drugą stronę. Przy minimalnym opróżnieniu kondensatora widzimy, zatrzymuje się gdzieś tutaj. Zaraz przybliżymy sobie marker. Są to 24 MHz. No rozumiem, pasmo 21 MHz jest w zasięgu, ale to nie jest to, co mnie interesowało. Choć będziemy mogli też spróbować na tym paśmie posłuchać i zobaczyć, czy coś się dzieje. Tak, tutaj schodzimy jedynie w dół. Dokładnie tak jak widać, nie jesteśmy w stanie popchnąć wykresu bardziej w prawo. W tym momencie nas interesuje wycinek, który chcę zbadać, a znajduje się on pomiędzy tymi dwoma punktami. Jak widać, pomiar jest wykonywany co 200 kHz, to jest nonsens, ale jeżeli znajdziemy się już w pobliżu, to będziemy mogli lepiej to dostroić. O, idealnie, strzeliłem się. Zobaczymy. Teraz przywołamy ponownie, ups, przepraszam. Przywołamy ponownie nasz zapamiętany pomiar. Może back Erika Zero. No i widzimy, zestrojeni jesteśmy w częstotliwości 14182, a sam SWR schodzi bardzo nisko. Jestem bardzo zadowolony z tego, jak się udało to zestroić. Spróbuję delikatnie ruszyć kondensatorem. Tylko go... O, widzicie? Tylko przyłożyłem palec do kondensatora. O, już jesteśmy poza pasmem. No, popatrzcie. Znowu jesteśmy gdzieś w paśmie, jesteśmy na końcu. Delikatnie się przesuwamy. Przez to, że on ma te punkty, widać, że ja popycham go delikatnie, ale on wraca do poprzedniej pozycji i ciężko jest mi cokolwiek zmienić. No nic. Nie mogę dokładniej przesunąć tego. Muszę zrobić dokładniejszą regulację. No i znowu jesteśmy poza pasmem. No niestety, zostaniemy teraz w tym miejscu, w którym jesteśmy i przeprowadzimy nasłuch, bo niestety w tak bliskiej odległości od anteny nie chcę prowadzić żadnego nadawania. Za chwilę wystawimy ją na balkon i przetestujemy, ale na razie podłączymy ją do web SDR-a i sprawdzimy, co na tej częstotliwości 14203 możemy usłyszeć, bo to jest najniższy SWR. Jak widać, bardzo szybko rośnie. <clears throat> Tutaj już mamy 2,8. Więc tą antenę naprawdę trzeba dostrajać za każdym razem do częstotliwości, którą będziemy chcieli słuchać. Co chcę zrobić? Chcę wykonać chociaż później jedno QSO i w razie czego spróbować na FT8 zrzucić screena z zasięgami z PSK Reportera.
No, na szybko <clears throat> podłączyłem już RTL SDR-a. Tutaj mam przedłużaczem do komputera, żeby było wygodniej.
Is the station restriction
No i przenieśmy się teraz obrazem na komputer. Nie jest to najwyższej jakości, bo <laughs> niestety mój komputer ma za słabą moc przerobową, żeby pracować, ale postaram się przerzucić obraz
Sugar Tango 59,
z komputera w tym momencie.
Andy 73, bye bye.
I tak widzimy tutaj naszą częstotliwość
Echo Hotel 5 America, America Whiskey.
i słyszymy stację hiszpańską pracującą w Antarctic Week.
Sugar Delta Kilo, Canada, Florida, Japan. Good morning, 59.
Tak, bardzo dobrze go słychać. Nie widzimy dużo stacji, bo prawdopodobnie dużo stacji nie pracuje w tym momencie. Zaraz oddalimy obraz trochę dalej. Nie chcę robić zbyt dużo rzeczy obciążających mój procesor, bo po prostu nie da rady. Mamy jakieś inne stacje. Korzystam z tego programu, bo mi wydaje się najwygodniejszy do obsługi. Słychać jakieś ciche stacje. Dla porównania za chwilę wepniemy mój end feed, który jest za balkonem i zobaczymy, jaka jest różnica, co prawda nie tyle w odbiorze, ale też w ilości zakłóceń. Tutaj mamy
Sto
CQ Contest, to przynajmniej usłyszałem. Chciałbym złapać jeszcze jakąś jedną stację tutaj hiszpańską. Spróbujemy
The station with Queen again.
jeszcze raz tą hiszpańską. To jest najsilniejsza w tym momencie tutaj na tym wycinku.
Roger, Roger, Ingo. Delta Golf 5 Sugar Delta Queen.
Queen, good morning, you are 59 QSL.
Tak, mamy bardzo stację Echo Hotel 5, Alfa Alfa Whisky. Dobra, oddalimy teraz delikatnie obraz, zobaczymy, co się dzieje.
Okay, bye-bye, see you later on the band.
No tutaj oczywiście mamy FT8, jest bardzo silne, dlatego chciałbym tam spróbować, bo jest na pewno dużo stacji tam pracujących.
Echo Hotel 5 America, America Whiskey. The Oscar Echo 4 again.
I widać, no nie, tutaj jeszcze nie widać tendencji spadku, ale tutaj widać lepiej, jak gdzieś sygnał jest najsilniejszy.
Okay, Christian, good morning. Oscar Echo 4, Charlie Hotel Zulu 59 also, thank you.
Można powiedzieć, że tutaj mamy na dwóch harmonicznych pracę możliwą, bo w tym miejscu
Bye-bye, thank you.
ten obraz wygląda tak, jakby był, sygnał byłby podwyższony również. Ale tamto nas w ogóle nie interesuje, to nas w ogóle nie interesuje. Dzisiaj interesuje nas ten wycinek.
Echo Hotel 5 America, America Whiskey. Echo Hotel 5 Alpha, Alpha Whiskey, QRP 20.
Gdzie nas zbliżyło? Zbliżyło nas dokładnie tam, gdzie byliśmy. Super, jestem zadowolony. Wiktor Kilo 4, India Mike tutaj jeszcze pracuje. Przerzucimy się na niego.
Węgry albo Szwajcaria, nie pamiętam. Dobrze, teraz dla krótkiego testu przepniemy. Tutaj mam. Przepniemy tego magnetika na endfeeda znajdującego się na zewnątrz. Rozumiem też, że antena magnetyczna jest kierunkowa, ale ze względów logistycznych w moim małym pomieszczeniu nie mam gdzie tego obrócić. Ani jak na razie, bo statyw jest na sztywno skręcony, żeby się nie rozleciało. Teraz wpinam całkowicie anteny i wpinamy endfeeda. Jak widać, zakłócenia drastycznie wzrosły, ale zobaczmy, czy będzie słychać jakieś inne stacje. Zaraz zbadamy, co jest poszczególnym czym na ekranie. Tutaj mamy bodajże czyste zakłócenia, których nie było wcześniej. Jest minimalny ślad, ale nie występują tak silnie jak na endfeedzie tutaj. Stację wydaje mi się, że będzie słychać silniej, bo to jest antena bliższa antenie wymiarowej. Ktoś tu rozmawia, ale interesuje mnie najsilniejsza stacja. Widać trochę silniejszy sygnał.
Ahora espera que siga la antena Victor.
Italy United 8 Alpha Charlie Victor.
No, także tutaj już zauważyliśmy, <laughs> jest zmiana. Z powrotem przełączymy na antenę magnetyczną, bo ewidentnie antena ta zgarnia mniej zakłóceń. Widać to dokładnie teraz. Teraz możemy porównać siłę sygnałów tych stacji. Niestety widać, mój komputer nie daje rady. Tło tutaj zrobiło się równiejsze, nie ma tych prążków zakłóceń, ale to chyba wszystko. Widać również, że chyba sygnał naszego hiszpańskiego kolei tak spadł delikatnie, jest widoczny, ale ta antena ma około 5% sprawności według książek. No dobrze, jeszcze jedną rzecz chciałem sprawdzić. Na SDR-ze nie będę się w to bawił, ale chciałem totalnie odzoomować i pokręcić kondensatorem, żeby zobaczyć efekt, który jest bardzo ciekawy i widać, jak ta antena odbiera w różnych miejscach. Tutaj oczywiście na takim szerokim spektrum widać wiele zakłóceń, ale na paśmie było ich zdecydowanie mniej. Teraz kręcę anteną.
Alpha Whiskey, Italia Whiskey 8 Echo
Odstroiłem się.
Italia Whiskey 8,
<laughs> Nadal słychać naszego hiszpańskiego kolegę.
Italia Whiskey 8 Echo Juliet Mike Nicola 59.
Aha, gdzieś mi bardzo silny sygnał.
Ciao, gracias. Echo Hotel 5 Alpha Alpha Whiskey.
I znów jesteśmy w pobliżu. O, jesteśmy znowu zestrojeni tak jak wcześniej byliśmy. Dobra, teraz postaram się wynieść antenę na balkon i wykonać jakąś łączność.
Delta Lima 3 Yankee Lima, good morning, 59.
Spróbujemy z naszym hiszpańskim właśnie kolegą.
Thank you, bye-bye. Echo Hotel 5 America.
<clears throat> Jak widać, postawiłem teraz antenę na zewnątrz. Wciąż jeszcze jest podpięta do SDR-a, zestrojona na częstotliwość naszego hiszpańskiego kolegi.
America 3 Hotel Kilo Roger 59.
I widać jak, przepraszam, widać jak
Adios, gracias. Echo Hotel 5 Alpha Alpha Whiskey.
zniknęła spora część zakłóceń, to przez to, że była wewnątrz antena, więc myślę, że gdyby taką antenę stosować tym bardziej w terenie, jako wersję przenośną, którą ze statywem może nawet rozwiniemy to jakoś tak, żeby nie trzeba było mieć statywu, będzie dużo wydajniejsza.
Lima Hotel 20, Echo Hotel 5 America America Whiskey.
No, także widać to, że znikło bardzo dużo zakłóceń.
Echo, Echo, a ver, Echo Papa Bravo, adelante.
Antena jest również dostrojona w tym przedziale, tylko jest trochę przesunięta bliżej naszego kolegi na 275 kilo.
Ah, buenos días, llegando bien, te escucho muy bien.
Jeszcze sprawdzimy te inne audio teraz, bo bardzo silne sygnały są.
Muy clarito. Echo Alfa 2, Echo Papa. 5 by 6, 5 by 7 near Perth. You are 5 by 3, you are 5 by 3 over here in Naples, in southern part of Italy. The name is Jen, Golf England November. Jen is my name. And congratulations for your equipment. Well, it's doing a really, really good job. I am pointing the antenna over the long part to you. I am pointing the antenna over the long part to you, my friend. And at present time, I'm using an ICOM 775 DSP with a linear amplifier by OM Power, and the antenna is a 4-element beam over the long part to you.
Chyba najlepiej brzmi. Już może być echo audio z komputera, ale to wytniemy.
So that's the story, John, and back to you.
Ok.
BK6 Whiskey Charlie from India 8 Kilo Charlie India.
Pauzujemy i przechodzimy do częstotliwości 14275, żeby porozmawiać z naszym, spróbować wykonać łączność z naszym hiszpańskim kolegą. Zobaczymy, czy cokolwiek usłyszymy. A dla porównania wrzucimy jeszcze to samo na Endfeeda na radiu. Dobrze, mamy tutaj <clears throat>
Italia Kilo 6, Italia Kilo 6, Oscar Sierra Whiskey, Roger.
Okay, QSL Julio, Italia Kilo 6, Oscar Sierra Whiskey, QRP 5656. Thank you for calling, 73, bye-bye.
Jeszcze pokażemy, z jakimi ustawieniami mocy. W tym momencie
Okay, Roger. Radio 0 Alpha Golf Yankee 5 8 5 and 8.
25 watów. No jest, myślę, że w bezpiecznej odległości antena na tyle.
Roger, Igor.
<clears throat>
Thank you for calling, 73 Echo Hotel 5 Alpha Alpha Whiskey.
Delta Lima 9, Papa Kilo Whiskey.
Is it Delta?
Delta Lima 9, Papa Kilo Whiskey.
Echo 6 Whiskey Yankee Delta. Good morning, 5 and 9, Roger. Thank you, bye-bye. Echo Hotel 5 Alpha Alpha Whiskey.
Delta Lima 9, Papa Kilo Whiskey.
Delta Lima 1, Delta X-ray Florida. Good morning, Carl. 59.
I niestety z kolegą z Hiszpanii nie udało mi się nawiązać żadnej łączności, ale bardzo ładnie, z małą ilością zakłóceń mamy odbiór na JTDX na FT8. Spróbuję teraz wykonać kilka CQ. Tutaj widzimy już stację z Japonii, ale spróbujemy. O, widać tutaj jeszcze ładne stacje z zagranicy. Teraz na komputerze. I spróbujemy coś z mocą 20 watów. Postawiłem ile? Postawiłem 25. Ustawmy moc 20 watów. Spróbujemy nawiązać jakąś łączność. Teraz się przerzucam ekranem z powrotem na komputer. Także dobrze, mamy zrobione. Czemu jest brak audio? Tutaj możemy radio przyciszyć, nie potrzebujemy. Coś jest nie tak, coś jest. Tutaj mamy jakieś zakłócenie. Nie mam pojęcia, z czym to może być związane na ty akurat tak, że tutaj nam zakłóca. Nie wiem, ale zobaczmy. Rosja, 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 Białoruś. Tak, to jest to. Aha, już wszystko jasne. Nie zmieniłem na modulację cyfrową. Mamy cyfrowy odbiór na radiu. I spróbujemy zrobić jakąś łączność. Japonia zajęta z Hiszpanią.
Zobaczmy, czy cokolwiek się uda. Ten filmik może być trochę przydługawy, ale to jest pierwszy test tej anteny. Później mam nadzieję na terenowe testy w lato, kiedy już będzie lepsza pogoda. Wypadną trochę lepiej. No niestety stacja odezwała się do kogoś innego. Spróbujmy Sycylię, to jest rzadsza stacja. Może akurat oni coś będą w stanie odpowiedzieć. No, Republika Korei. Ciekawe, ciekawe. Ciekawe stacje się tu dzisiaj pokazują. Minus 19. Niestety Sycylia się też nie odezwała. No, spróbujemy ponownego wywołania. Najwyżej utnę i przeniosę się od razu do jakiejś łączności, którą uda się wykonać. No i jak widzimy, udało nam się <laughs> nawiązać łączność z Włochami z mocą 20 W z pętli magnetycznej. O, trochę na wietrze buja się ta ciężka konstrukcja na tym statywie, ale raport minus 14, dla niego raport minus 1, także odbiór chyba mamy dużo lepszy niż nadawanie na tej antenie. Co mnie w zupełności nie dziwi, ponieważ tamte stacje mogą dmuchać 100, 200, 300 watów, a my mamy do dyspozycji jedynie ułamek tego, co oni. I mamy moc nadajnika 20 watów, raport zapisany. No i to jest, tak, to jest obszar, który pokrywa nasz sygnał. To było 20 watów z pętli magnetycznej. Spróbujemy zrobić jeszcze CQ, CQ i to na tyle. Wybierzmy jakieś wolne miejsce tutaj. Może być tu, jest dla mnie, wygląda dosyć czysto. Ok, także to jest wygląd po 10 minutach nadawania do kilku stacji. <clears throat> Także to jest widok na mapę PSK Reporter po pracy z tymi kilkoma stacjami, dokładnie z trzema. I w takim obszarze byliśmy słyszani. Tutaj znajdujemy się w okolicy Hamburga.
No i niestety nie jest to zbyt duży obszar, ale to też nie ma co się aż tak bardzo spodziewać po antenach magnetycznych, myślę. No, także ogólnie jestem zadowolony. Antena działa, trzeba ją tylko dopracować i będzie można wykorzystywać ją do późniejszych eksperymentów. Także za ten krótki film. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów. Pozdrawiam, Stefan Kubek 9, Paweł Karol Wanda.